W dzisiejszym dniu dosyć spora grupa zwierząt w gdańskim zoo dostała tak zwane prezenty, czyli pochowane łakocie w różnego rodzaju paczki, paczuszki, czy formy nawet zwykłych gałęzi. Lwia rodzina, czyli mama i maluchy, no dosyć żwawo rozpakowały te prezenty, szczególnie mama, nasza lwica. Natomiast maluchy, ponieważ widziały te prezenty pierwszy raz, no to tak jak małe dzieci boją się pierwszy raz Mikołaja z białą brodą, tak nasze kocie maleństwa też częściowo się bały tych paczek, ale później już przełamały swoje obawy i rozpakowywały te prezenty razem z mamą. Samiec bez problemu, jak tylko powąchał, zobaczył węchem, co tam jest w środku, no również zabrał się za rozpakowywanie swojego prezentu. U żyraf było troszeczkę inaczej. Taka najbardziej odważna żyrafa zaczęła rozbierać choinkę, czyli ozdoby choinkowe zrobione z warzyw, z owoców. Pozostałe żyrafy powolutku, powolutku przekonywały się, że trzeba obejrzeć, co to nowego wyrosło w środku w pawilonie.
Dlaczego to robimy? No ponieważ łamiemy monotonię życia codziennego, mamy mniej gości. Niektóre zwierzęta już doskonale pamiętają, na przykład surykatki, co oznacza ozdobny pakunek, że tam na pewno będą znajdowały się jakieś smakołyki. Dla nas zimą to właśnie goście też są prezentem, ponieważ małpy z utęsknieniem oczekują narodziny, bo mają się przed kim popisywać swoimi umiejętnościami.